Szanowni Państwo, zapraszam do zapoznania się z moimi strategiami inwestycyjnymi o nazwie Ace Active. Nowe podejście do Asset Management. Andrzej Stefaniak. Dane kontaktowe są podane w tle oraz w opisie filmu. Pozdrawiam. Witam serdecznie dzisiaj o poranku. Co nam mówią oczekiwania inflacyjne na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok? To jest temat przewodni tego wpisu. Na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, dawania lajków. Zachęcam także do wzięcia udziału w trzeciej edycji naszej akcji charytatywnej Ace Market You Dzieciom oraz także informuję i zapraszam wszystkich, żeby spotkać się na żywo w najbliższy piątek o godzinie osiemnastej w kawiarni Agere Contra, gdzie z Markiem Rogalskim będę miał przyjemność porozmawiać na temat tego, co się wydarzyło w tym roku oraz co się wydarzy w gospodarce w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Zachęcam do tego, żeby właśnie tak zrobić, żeby się spotkać, poznać, pogadać, nawiązać osobiste relacje. Przypominam, tam na dole w opisie jest specjalny link do tego wydarzenia. Zaczynamy! Co nam mówią oczekiwania inflacyjne na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok? Drodzy Państwo, dzisiejszy dzień jest wyjątkowy, ponieważ poznamy o godzinie dwudziestej decyzję Fedu oraz po tej godzinie wszystkie informacje, które będą spływały z banku centralnego, a perspektywy inflacyjne na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok są kluczem do zrozumienia tego, co się może wydarzyć, ponieważ spadające oczekiwania inflacyjne, spadające perspektywy inflacyjne na przyszły rok będą pozwalały na obniżki stóp procentowych, a to powinno i będzie uruchamiać gospodarkę w ujęciu światowym, jak i też lokalnym. Dlatego też oczekiwania inflacyjne naprawdę są kluczem do zrozumienia tego, co się może wydarzyć. Wczoraj poznaliśmy dane o inflacji konsumenckiej w Stanach Zjednoczonych. Były one dokładnie takie, jakie chciały prognozy, więc dane są pomijalne, dane nie mają większego znaczenia. Dane teraz są przyćmione innymi wydarzeniami, czyli tym, e, tą informacją z Fedu, ale dzisiaj o godzinie czternastej trzydzieści, zanim Fed ogłosi swoją decyzję, poznamy inny, dodatkowy miernik inflacyjny, czyli inflację producencką, inflację P P I. I ona także, widzimy tutaj na medianie prognoz, ma spaść, ale odchylenie od tego, od tych poziomów, które były w poprzednim miesiącu obserwowane, nie jest duże, dlatego rynek będzie nam pokazywał, czy faktycznie tendencje dezinflacyjne są obserwowane równolegle na inflacji konsumenckiej, jak i producenckiej. I rynek może do tego się przywiązywać, jeżeli dane będą wyraźnie różniły się od prognoz. No i To, co się dzieje na oczekiwaniach inflacyjnych, to, co się dzieje na oczekiwaniach co do przyszłych stóp procentowych, najlepiej obrazują amerykańskie obligacje dziesięcioletnie. Wykres rentowności to jest coś, na co warto dzisiaj w szczególności patrzeć, a jak widzimy, wsparcia w rejonie cztery dwadzieścia to jest miejsce, które jest bardzo istotne nawet z perspektywy długoterminowej, a tą, najlepsz-, a tą perspektywę długoterminową najlepiej widać na wykresie tygodniowym ceny amerykańskich obligacji, ponieważ dokładnie w tym miejscu jesteśmy na dwuletniej linii trendu spadkowego. Dlatego też, jeżeli się okaże, że dzisiaj po ostatnich danych o inflacji, po decyzji Fedu będziemy świadkami dalszych spadków rentowności, to będzie to oznaczało, że cena amerykańskich obligacji dziesięcioletnich przebija tą bardzo ważną linię trendu spadkowego, a to oznacza średnioterminowe odwrócenie tendencji na obligacjach na rzecz wzrostów cen, czyli spadków rentowności. Będzie to sygnalizowało kolejną falę, e, bardzo dobrych tendencji także dla giełd papierów wartościowych oraz dla rynków ryzyka na całym świecie i będzie także sygnalizowało, że na tym etapie, na samym przełomie dwa tysiące dwudziestego trzeciego i dwa tysiące dwudziestego czwartego roku giełdy papierów wartościowych oraz przede wszystkim rynek obligacji wierzy w to, że oczekiwania inflacyjne i ścieżka inflacji w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku będzie korzystna, czyli będziemy świadkami kontynuacji presji dezinflacyjnej, będziemy świadkami zbliżania się inflacji do celów inflacyjnych praktycznie na całym świecie, a to naprawdę uruchomi potencjał ku obniżkom stóp procentowych, a ten temat obniżek stóp procentowych będzie także naprawdę niezwykle ważny dla rynków ryzyka. No ale co nam mówią oczekiwania inflacyjne na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok? Dotarłem do bardzo ciekawego raportu, który zaczyna nam sygnalizować, że oczekiwania inflacyjne mogą zacząć rosnąć w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, a jak widzimy tutaj na wykresie, te oczekiwania inflacyjne, które już teraz sygnalizują nam zwrot, po, mają także na, e, sygnalizują nam także, że, te, że faktyczna inflacja może zacząć naprawdę zawracać za dziewięć miesięcy od grudnia, czyli w okolicach sierpnia, września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Więc, y, bardzo, bardzo będziemy czujni na wydarzenia związane w gospodarce z inflacją właśnie w trzecim kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. I tego typu przesłanie, co nam mówią oczekiwania inflacyjne na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, to jest określenie, że te wskaźniki, które teraz nam wykręcają, będą miały statystyczne przełożenie za około dziewięć miesięcy od teraz, czyli trzeci kwartał przyszłego roku, jako moment, kiedy inflacja znowu zaczy, może zacząć nam doskwierać i może być, możemy być świadkami nawrotu tendencji inflacyjnych. Ale dodatkowo warto zwrócić uwagę, że pod koniec przyszłego roku mamy także wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych, a jak pamiętamy, gdy, pier-, gdy prezydent Trump rozpoczął swoją, e, pierwszą kadencję, to jedną z pierwszych decyzji było to, by doprowadzić do zwiększenia podaży węglowodorów. I w takiej sytuacji, jeżeli okaże się, że w przyszłym roku pre-, te-, prezydent Trump wygrywa drugą kadencję, to w takiej sytuacji będzie możliwość obserwacji dalszych spadków węglowodorów, a to by zmieniło oczekiwania inflacyjne nie tylko na końcówkę dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, ale także na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Dlatego też, e, sygnalizuję, że wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych w przyszłym roku będą miały także bardzo duże znaczenie dla oczekiwań inflacyjnych nie tylko na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, ale także na dwa tysiące dwudziesty piąty i być może na terminy, e, jeszcze dalsze. Dlatego też na chwilę obecną oczekiwania inflacyjne dają nam potencjał ku temu, żeby za dziewięć miesięcy zacząć się martwić o to, czy inflacja nie zna-, nie zacznie nam znowu rosnąć, ale wybory pers-, pre-, prezydenckie w Stanach Zjednoczonych za rok będą mogły już nam naprawdę bardzo mocno zamieszać na tych oczekiwaniach inflacyjnych w kolejnych latach i na to będziemy zwracać bardzo dużą uwagę. Przypominam, to jest klucz do zrozumienia tego, jakie będą stopy procentowe, a oczywiście po stopach procentowych rynki finansowe będą musiały na to reagować, a spadki stóp procentowych bardzo sprzyjają popytowi na ryzyko. I drodzy Państwo, jak wiecie, dla mnie rynkowym miernikiem, najlepszym miernikiem w czasie rzeczywistym, nawet intradayowym oczekiwań inflacyjnych jest właśnie zachowanie ropy naftowej. A wczoraj ropa naftowa nie tylko mocno tąpnęła, spadła poniżej siedemdziesięciu dolarów, spadła nawet poniżej ostatnich minimów, a to daje sygnał i impuls ku temu, żeby liczyć na to, że będziemy testować tegoroczne minima z dużym prawdopodobieństwem pokonania tych poziomów. Jak widzimy, dalsze cięcia produkcji ropy naftowej przez OPEC nie dają perspektywy wzrostowej. Mamy coraz niższe poziomy, a to sprawia, że te oczekiwania inflacyjne naprawdę na samym początku, przynajmniej na pierwszą połowę dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, mogą cały czas dawać nam impuls ku kontynuacji procesów dezinflacyjnych. Dlatego też ja osobiście sygnalizuję każdemu, żeby patrzeć przez, e, pryzmat zachowania ropy naftowej na to, jakie mogą być też te oczekiwania inflacyjne w krótkim terminie, bo ropa naftowa bardzo ładnie koreluje z inflacją konsumentów w Stanach Zjednoczonych w ujęciu takim krótkoterminowym, czyli z miesiąca na miesiąc, z kwartału na kwartał. Dlatego też warto wykorzystywać moim zdaniem ten wskaźnik do oceny tego, co się dzieje w gospodarce ze wzrostem cen. No i kiedy teraz już mamy Perspektywę oczekiwań inflacyjnych na przyszły rok. Kiedy mamy już perspektywę tego, że podczas dzisiejszej sesji możemy poja- mogą pojawić się bardzo ważne informacje dotyczące tego, co się stanie ze stopami procentowymi w przyszłym roku, warto prześledzić, które rynki mogą najbardziej zareagować poza tymi, które dotyczą przyszłej stopy procentowej. To przede wszystkim amerykański dolar, który w ostatnich godzinach raczej zdradza ochotę na wzrost niż na spadki. To jest bardzo duże zagrożenie dla długich pozycji w amerykańskim dolarze i bardzo sprzyjająca informacja dla ryzyka na całym świecie, między innymi dla giełdy papierów wartościowych. Wczoraj giełda papierów wartościowych w Stanach Zjednoczonych już ewidentnie wyszła nad poziom cztery tysiące sześćset punktów. Pokonaliśmy dwuletnią linię trendu spadkowego. Mamy nowe tegoroczne maksima, maksima hossy i rynek nam daje sygnał, że chce już wkrótce, być może nawet już w tym roku zaatakować maksima wszechczasów, górne ograniczenia rocznych kanałów wzrostowych, czyli strefę cztery tysiące osiemset do cztery tysiące dziewięćset punktów, ale takie zachowanie giełdy w Stanach Zjednoczonych naprawdę daje potencjał ku temu, żeby w bardzo podobny sposób zareagowały inne parkiety. Potencjalne spadki rentowności sprzyjają relatywnie lepszemu zachowaniu spółek technologicznych, natomiast słabość widać jednak na rynkach azjatyckich i wiąże się to cały czas z problemami Chin oraz z problemami Japonii, która cierpi na indeksie giełdowym z powodu tego, że jen japoński wykazuje raczej ochotę na umocnienie niż na osłabienie. Ta dzisiejsza decyzja Fedu oraz perspektywy oczekiwań co do tego, co się może wydarzyć w Japonii osiemnastego dziewiętnastego grudnia mamy decyzję Banku Japonii w sprawie stóp procentowych, sprawiają, że ta niepewność i presja na rzecz jena japońskiego może się nasilać, dlatego też ta słabość widoczna na, na wykresie indeksu Nikkei jest obserwowalna. Nowe maksima wszechczasów mamy na giełdzie w, w Niemczech. Jeżeli będziemy świadkami dzisiaj danych, które będą potwierdzały procesy dezinflacyjne, to możemy być świadkami już nawet w najbliższym terminie, że indeks DAX zaatakuje psychologiczny poziom siedemnastu tysięcy punktów. Na rynku warto także patrzeć na zachowanie ceny złota. To także jest pochodna tego, co się wydarzy na amerykańskim dolarze oraz na rentownościach amerykańskich papierów. Cena miedzi, jak widzimy tutaj, jest zaklęta w obszarze konsolidacji między oporami a wsparciami, więc żadnych nowych sygnałów nie ma, ale także bardzo czuły na te oczekiwania inflacyjne powiązane z tym oczekiwania co do przyszłych stóp procentowych. Te oczekiwania mają bardzo duży wpływ na bitcoina.
Więc im niższa inflacja, im bardziej gołębi będzie ton wszystkich informacji z Fedu, tym większa może być presja, powinna być presja na to, żeby Bitcoin, najbardziej popularna kryptowaluta, wróciła do wzrostów, a na chwilę obecną warto patrzeć w, na, na okolice poziomu czterdziestu tysięcy dolarów, ponieważ utrzymanie nad tym poziomem moim zdaniem sprawia, że nawet w krótkiej perspektywie w-, szanse na wzrosty są większe niż szanse na spadki. No i dzisiejsza sesja w Polsce powinna być sesją na przeczekanie, na doczekanie na to, co się wydarzy dzisiaj w Stanach Zjednoczonych. Raczej ochota na wzrosty euro-dolara sprzyja temu, żeby polskie aktywa były kupowane, zwłaszcza polski złoty, który jakoś nie chciał mocno zareagować na korektę spadkową na euro-dolarze, więc moim zdaniem jest to sygnał siły polskiej krajowej waluty. Polskie obligacje sygnalizują ochotę na spadki, więc wydarzenia na oczekiwaniach inflacyjnych oraz perspektywy co do stóp sprzyjają także spadkom rentowności polskich papierów, a giełda papierów wartościowych w Polsce po lokalnym zawirowaniu moim zdaniem także powinna rozpocząć już ostateczny moment ataku na górne ograniczenia kanałów wzrostowych, linii trendu spadkowych. To jest strefę dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt pięć do dwa tysiące czterysta punktów. Moim zdaniem jesteśmy na wyciągnięcie ręki od tego, żeby taki test miał miejsce. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, dawania lajków. Bardzo proszę o każde wsparcie w naszej trzeciej edycji akcji charytatywnej Ace Market You Dzieciom. Link w opisie oraz w opisie jest także link do wydarzenia, które będzie miało miejsce w najbliższy piątek o godzinie osiemnastej w kawiarni Agere Contra w Warszawie. Spotkanie. E, Marek Rogalski i ja będziemy rozmawiać na temat perspektyw gospodarczych na przyszły rok, więc zachęcam każdego do przyjścia do kawiarni, nawiązania osobistych relacji, pogadania, wymieniania się opiniami. To link do tego wydarzenia jest także w opisie. Dziękuję, życzę dużej dodatniej stopy zwrotu i widzimy się i słyszymy dzisiaj po południu. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć!